Przed czym uciekasz? Co? Zaginęła królewna! Ta bezdomna to chyba zaginiona córka królowej. Nance! A! Haha, mam cię! Tak, już po nas. Przynajmniej miejscem docelowym jest zamek. Proszę stąd wyjść. Tak, to prawda, Nancy. I gotowe. Może powinnaś zmyć z siebie tą maź. O, dobrze, że się znalazłaś. Ha! Chodźmy już. Królowa, Nance! Wasza wysokość ma dla ciebie niespodziankę. Uuu, otwieraj. Jej, ciekawe co to może być. Wow, to skarb, który Nancy uważa za bezużyteczny. Okej, sekunda. Dryń! Co powiesz na tort? Okej. Pomyśl życzenie. Nancy, dmuchaj mocniej. Ehem. Pomożesz jej? Ja? Okej. Jak on to tam ukrył? Czekaj, nie! Nie rozwalaj naszego tortu! Ach, to koniec. Nie! Fuj! Wszystkiego najlepszego. Dzięki za przyjęcie. Łomp, łomp, łomp. Ty, już po tobie. Odchodzę. Biedne dziecko. Czy ktoś wzywał wróżkę chrzestną? Teraz się zacznie impreza. Hihi. Hej, Nance. Nudzisz się? Racja. Zadzwońmy. Ehem. Czego potrzebujesz? Uśmiechu? Okej. O, makijaż. Wow! Tyle kolorów do wyboru. Patrzcie! Musimy wypróbować te szminki. Takie błyszczące. Siadaj. Nie, ty. Ja? Dobrze. A to zaskoczenie. Ha! Zobaczmy, czy Nancy zmieni naszego przyjaciela w piękną księżniczkę. I jak? Ładnie. Chyba mu się nie podoba. Ha! Dzięki. Sekunda. Co Hagi wie o makijażu? Czekamy, Nance. Aha. Pryskanie. Nakładanie. I boom! A! To wygląda niesamowicie! A! Będziesz makijażystką od horrorów w przyszłości? Królowo, patrz na to! O! A! To nie jest śmieszne! Królowa zemdlała!
Nie dotykać! Ten tort jest dla królowej. Szkoda, że nasz przyjaciel nie umie czytać. O nie! Zły piesek. Nancy, co się stało? Na dywanie królowej? O nie! Ha? Czy tam jest złoto? To skarb! Może trzeba go najpierw wyczyścić. Jest tego więcej? Wow! To jest niesamowite! Niesamowicie obrzydliwe! Nie przestawaj! Babciu, chyba zrobiliśmy ci przysługę. Czas na prysznic. Chodź tu, pieseczku. Kto jest dobrym złotym pieskiem? Hej, dziewczyno! Musisz na kibelek? Ha? Używasz papieru toaletowego zrobionego z pieniędzy? No cóż, skoro tak, słodka ulga. Czekajcie, patrzcie na to. Serwis toaletowy? Sprawdźmy, o co chodzi. Dryń! Zapraszamy na lunch. Proszę, smacznego. Jej! To jest spełnienie marzeń. Nancy, lepiej zacznij od tych babeczek. Tak. Takie pyszne. Ups, nie ma już kremu? A niech to! Mamy na to sposób. Proszę. Przedstawiam śliniak z deski toaletowej. Nigdy więcej nie stracisz kremu. Ona nie może się doczekać, aż włóczęga Joe się o tym dowie. Zarobi na tym fortunę. Nancy przygotowuje dla siebie ucztę. Ojejku! Bita śmietana jest! Mmm. Naszemu chłopakowi też się podoba. A teraz jedz! Albo zajadaj. To będzie niezła scena. Na pewno nie potrzebujesz pomocy? <laughs> Ale wybór. Nieźle. Tak. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że to najlepsze wyjście do toalety Nancy. Witamy w sekretnym pokoju księżniczki. Fajnie, no nie? Nancy jest podekscytowana. Chodźcie. Wow! Wow, to dobre określenie. Patrzcie na to miejsce. Jest całe w złocie. Zrelaksujmy się. O tak! Woo! Mięciutka pufa, na której można skakać. Patrzcie na to. Wow, orety! Czekaj, Nancy, to chyba nie jest jedzenie dla ludzi. Księżniczka, ale... Tu chodzi o psią księżniczkę królowej.
O rety! Tymczasem psia księżniczka dostaje posiłek życia. O nie! Lubię koty. Mhm. Teraz to. To mi się bardziej podoba. Stek. Kto by nie chciał tego spróbować? Witaj, przyjacielu. Huh? Że co? Nancy, czy ty śnisz? Przecież psy nie używają sztućców. Coś tu jest nie tak. Fuj, ble! O jacie! To jest twój osobisty pokój. Tylko nie dotykaj tego przycisku. O, jestem pewna, że możesz zaufać Nancy. Albo nie. Do widzenia! Teraz, gdy go nie ma, możemy się za to zabrać. Użyjmy innych pilotów, okej? Co to robi? Wow! Disco czacza! Wii! Mamy tego więcej! No dalej! Co to za tęczowa rzecz? Złoty popit! Nancy, witaj w naszym królestwie, cokolwiek to znaczy. Okej. Słodycze? W ogromnym rozmiarze? Czas tego spróbować? Nie? Jest jeszcze jeden przycisk. Nie wydaje mi się, żeby to był dobry pomysł. Ha? O nie! Nie rób tego! Zapraszamy na spaghetti! Chyba powinniśmy zapytać o to królową. Poważnie, po co jest ta funkcja? Królowa przegląda swoje magazyny mody, kiedy nadchodzi ludzkie uosobienie tornada. Nancy, co to za strój? Babcia mówi, nie dziękuję. A niech to. Co teraz? O rety! Przedstawiam. Kostium robota? Przykro mi, Nancy, nie ogarniam tego. Zrób pozę. O nie! Wielkie zaskoczenie, kolejne odrzucenie. Co teraz? Spróbuj jeszcze raz. Suknia z worków na śmieci? O rety, jesteś gotowa na Oscary. Królowo, użyj swoich królewskich mocy. Zrób coś. Bum! Kolejny przystanek to salon piękności. Co to jest? Mamy aprobatę królowej. Ekstra! Rety, Mary, musisz wziąć prysznic, nie sądzisz? Czy ja to widzę jakiś pomysł? Tak! O, Mary przenosi krążki cebulowe na zupełnie nowy poziom. O rety, to jest niesamowite! Ciesz się tą chrupkością. Niam, niam. Król! Jak leci? O, tak. O tak. Ha? Co to za głupota? No dalej, królu, słyszałeś kiedyś o śmieciowym jedzeniu? Okej, to nie jest dosłownie ze śmieci. Och, koleś. Jakiś pomysł?
A, zwykła szuflada na pieniądze. O, pudełko! Co w nim jest? Wow! Mogę? Wybierz dowolną błyskotkę. One są tylko w muzeach. To nic wielkiego. Nie. Oddawaj. Co jest nie tak z tym pierścieniem, królu? Królu! Wygląda na to, że Mary jest zadowolona ze wszystkiego. To może służyć jako hula hop. Wow! Wszystko w porządku. Tak, najdroższy na świecie hula hop. Hej, Mermer! Jak ci się podoba twoja łazienka zrobiona z pieniędzy? Wszystko tu jest zrobione z gotówki. Co? Kula do kąpieli z pieniędzmi? Tak, to jest to, co właśnie... No dobra, wrzuć tą bombę. Boom! Wow! Jesteśmy bogaci! O tak, Mary właśnie się o tym dowiedziała. Ha! Czekaj, Mary! Tam jest napisane nie dotykać! Chyba mamy kłopoty. Zużyła wszystko? Mary! Mary! O nie, nie! Okej, musimy go tylko podmienić, prawda? Prawda? Okej, nie będzie miał tego samego koloru. Wielka mi rzecz. Okej, tutaj i... Uff. Woohoo! Woo! Jakiś czas później. Król wyszedł spod prysznica i... O rety! Jego włosy są zielone! I... Mer, co tam? <gasps> Urodziny mamy? Dzisiaj? Potrzebujemy prezentu i to szybko! Co możemy dać komuś, kto ma wszystko? Coś od serca. Pięknie, Mary. Myślę, że ona tu jest. O, hej, tato! Zobacz, co Mary zrobiła mamie. Zrobiłeś coś lepszego? Hmm? O, wow, ależ to jest piękne. <gasps> Ha? Dla mamy? Wiesz, co robić. Tata chce, żebyśmy rzucili w mamę tortem. W jej urodziny? O, rety. Jesteś pewien? Dobra. Mamo! Wszystkiego? Hej! Najlepszego! Nadchodzi! Ech. Nie udało się, albo w sumie udało się. Heh. Zaczynamy! Co tam, TikToku? Witajcie na... Mamo, jesteś w kadrze! Dzisiaj robimy kofeinową bombę, to znaczy kolowe martini. Super, uber pyszne.
Smacznego, mała Mel. Ah! Wow! To marzenie każdej dziewczyny. Ale nie każda dziewczyna ma mamę, która na to pozwoli. Co ty sobie wyobrażasz? Chyba zrobimy mini wersję. Uhu, naprawdę zaszalałaś, prawda, Blondie? Hej, hej! Cześć, mamo! To? Mua! I będziemy potrzebować mnóstwo sosu. Ale pytanie brzmi, czy dasz sobie radę z ostrością? No dalej, Mel! Werdykt zapadł. Mega dobre! A dla tych, którzy oglądają w domu, do dzieła! Spróbujcie wyzwania z sosem. Ehem, odłóż to! Niczego nie możesz zrobić. Mini wyzwanie z sosem. Jakie to ekscytujące. Ech, mniam. Czas na obiad. Święty czas króla. Chodźcie do mamusi. Mary? Mam cię! O, mamusiu, nie! W tym domu nie jemy robaków. Czyż to nie ironia losu? Takie pyszne. Co? To jest przysmak. Nie dla mnie. Ostrygi? Nie dziękuję. Spróbuj jeszcze raz, królu. Burger! Za mały? No dobra. A teraz ci się podoba, Mer? Zaakceptowany. Poczwórny burger jest twój, Mary. Nie, Mary, nie! O, tak. Leci wprost do brzuszka, mam rację? Kolejny dzień w rodzinie królewskiej. Nie dotykać? O, wow! Nie! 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 Tak! La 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 la. Ha? Kto to zrobił? Ha! A! Mary myśli, że nic nie robi. Król jest bardzo zły! Królu? Czy to są części toalety? Wiecie, nie sądziłam, że królewscy władcy są tacy. Królu? Ha! Co to ma znaczyć? Tato! Tam, gdzie mieszkałam, to były idealne ramki na zdjęcia. Mary, nie daj się zdemaskować. Tak, dużo lajków. Nieźle. Myju, myju, nuda.
I gotowe. O rety, to mnie wykończyło. Mamo! O nie! Tu jest bardzo brudno. Jakiś pomysł. Kate bierze ketchup. O rety. Ona udaje, że się skaleczyła. Ośmielę się powiedzieć, geniusz. Moja głowa. Och, słońce. Ha? Ty? Proszę, proszę, proszę. Wracasz do pracy, ty mała udawaczko. Upewnij się, że wyczyścisz każdą szczelinę. Co tam, mamo? Szef Meli tu jest. O! Dopełnij to pomidorowym sosem. Ala ketchup, którego już nie ma. Chyba że... Dostaniemy chyba okropną opinię. Nasza restauracja będzie zrujnowana. Am niam. Jej, czy wy nie macie pokojówki czy coś? Fuj! Musisz wziąć prysznic. Aha. Za złoto? Nie. Dobrze. A może... Aha. No dalej, burgerowa dziewczyno. Tutaj, prosto. No i wpadła. Mam cię. Teraz ciesz się swoim burgerem. Jaka jesteś czysta. Mniam. O, chcę to i to. O! Nawet nie chcę znać ceny tego makijażu. Ale Mary ma inny pomysł. Świetnie. Po pierwsze, użyj mąki. Następnie weź gąbkę i wklep mąkę. Czekaj, to wszystko? A psik! Mary, nie mogę uwierzyć, że uważają cię za królewnę. Ona to dalej robi. Ha. A, jeszcze coś? Tęczowe cukierki. Do usług. Mary wybiera kilka kolorów. Wrzuca je do wody. Rozpuszczają się. Idealna szminka. Och, królu, możemy to wyjaśnić. Ha? O rety, nie. Dobrze wyglądam? Nie. Tutaj. Co?
A! Patrz na to! A! Masz nowego nadwornego błazna, królu. O rety! Hy, hy, hy. Hejka, dziecko Mel. To twój pokój i to twój telefon. Wow! Chyba masz randkę. W co się ubrać? Bingo! Ta jest złota. Ale sexy. A teraz, kiedy jesteś już piękna, selfie. Hej, mamo! Nie, nie, ten telefon się nie nadaje. Dziękuję. Tak. Och, Mel. Cudownie. Jest tylko jeden problem. Ten telefon pokazuje twoją przyszłość. Wow! Wygląda na to, że jabłko będzie ugryzione. On tu jest. Wchodź. Jej! Księżniczko. Sekundkę. Muszę sprawdzić telefon. Ha? Oni będą razem na zawsze. Dzieci tak szybko dorastają. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie. To wszystko na dziś. Pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Okej, kochani. Podpisano załoga. Pa!